Cześć, witajcie ziomeczki, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się bohaterem.
Ankylo Kyle.
Zapraszam do oglądania. Przed odcinkiem przypominam oczywiście o pozostawieniu łapeczki w górę, jeżeli materiał wam się spodoba, i subskrypcji, jeżeli nie subskrybujecie, gdyż subskrypcja z dzwoneczkiem daje wam to, że nie ominiecie najnowszych filmów ani live'ów, dlatego zachęcam do pozostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. Przypominam też, że mam swój kod twórcy, mój kod twórcy to saseqgame. Jeżeli mnie wspieracie, jeżeli kupiliście coś z moim kodem, możecie się tym pochwalić na Discordzie Fortniterzy. Link do Discorda znajdziecie w opisie. W dzisiejszym odcinku też będzie konkurs, ale przed tym wyniki z poprzedniego odcinka, a w poprzednim odcinku wygrywa ta osoba, zgłoś się byku do mnie na Discordzie po odbiór nagrody. W dzisiejszym odcinku będzie do wygrania Pulsar dziewięć tysięcy w dwóch sztukach dla jednej osoby, czyli dwa pulsary dla jednej osoby. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w giveawayu? Zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybować kanał, a w komentarzu napisać pulsar plus wasz nick z gry Fortnite. Powodzenia! Więc tak, w dzisiejszym odcinku będziemy omawiać sobie oto tego bohatera. Ten bohater jest bardzo fajny, gdyż posiada bardzo fajną przeżywajkę, gdyż jeżeli gramy na przykład pod jakieś narzędzia, pod młoty, tego typu rzeczy, mamy yy, bardzo fajnie zwiększone H P i dodatkowo bardzo szybko się leczymy. Bohater dostępny jest za wyzwanie wyjazd trasę. I tak, zajmijmy się najpierw tym, co to jest przeładowanie, bo wiele osób nie wie, co to jest przeładowanie. Yy, bardzo fajnie jest opisane tutaj przeładowanie kinetyczne. Oszołomienie i odrzucenie w zwarciu aktywuje przeładowanie kinetyczne, zadające dwadzieścia pięć punktów bazowych obrażeń od energii pobliskim wrogom. Trafienie krytyczne w zwarciu zwiększa siłę trafienia w zwarciu o dziesięć procent na pięć sekund do maksymalnie pięciu kumulacji. I to jest właśnie e, nasze przeładowanie kinetyczne. I zobaczcie, co daje ten bohater na głównym. E, ma tak, przeładowanie kinetyczne przywraca sześć przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć procent maksymalnego zdrowia. Czyli działa trochę jak ta bohaterka taka troszeczkę wcześniej, ale przywraca nam podczas y, właśnie przeładowania kinetycznego. Czyli jeżeli gramy jakimiś młotami lub tego typu, y, właśnie nam przywraca to życie. Y, bardzo fajnie to działa z łapą mityczną, więc zaraz przejdziemy sobie też na obozy i wam przedstawię y, działanie tego przy pomocy łapy mitycznej. Spoko jest oczywiście podgranie na e, blisko, na granie w zwarciu powiedzmy do obozów czy tego typu, granie właśnie pod młoty, pod jakieś tego typu bronie, przeładowanie kinetyczne, super sprawa, zaraz wam pokażę buildzik. A build prezentuje się w następujący sposób, gramy naszego Kayla na głównym, dodatkowo wrzucamy tutaj sobie na proficie drużynowym takie coś jak e, przesterowanie kinetyczne. Przesterowanie kinetyczne daje nam to, że przeładowanie kinetyczne następuje o jeden raz więcej, czyli mamy na przykład dwa razy nastąpienie przeładowania kinetycznego, co daje nam e, zwiększony healing dwukrotnie, więc bardzo fajnie. Dodatkowo tu sobie Wrzuciłem zwiększenie trafienia narzędzi o trzydzieści trzy procent, który nam daje tutaj Czarny Rycerz Guardian. Ja sobie go zaraz podbiję, bo widzę, że mam go niepodbitego. Dodatkowo wrzucamy tu zwiększenie obrażeń narzędzi, czyli Tank Penny. Tank Penny zwiększa obrażenia narzędzi o siedemnaście procent. Dodatkowo mamy tu zwiększenie trafienia krytycznego narzędzi, stróżujący byk zwiększa wskaźnik trafień krytycznych narzędzi o siedemnaście procent. Dodatkowo coś pod właśnie tutaj zwiększenie damage'u, Paleo Luna dodaje nam trzy procent aktualnego poziomu zdrowia do obrażeń broni białej. I tutaj coś na końcu też właśnie pod przeżywajkę. Oczywiście to nie jest obowiązkowo, możecie sobie zamienić na cokolwiek innego, bo ta przeżywajka i tak jest bardzo duża w przypadku tego bohatera. Jest to Izarletta, zwiększa kradzież życia przy ataku w zwarciu, szale budowania o maksymalnie piętnaście, zależnie od procentowego ubytku zdrowia. Mi się wydaje, że to jest najbardziej optymalny build, jeżeli chcecie się bardzo mocno healować. Oczywiście ten healing z tego bohatera wystarczy w zupełności, nie musicie tego wrzucać, ale ja to wrzuciłem, bo będziemy grać misję sto czterdzieści, dlatego healing się tutaj nam bardzo przyda. Więc tak by wyglądał build, a teraz przejdźmy do łapy, jak będę grać pod łapę. Mityczna łapa jest zbudowana pod słońce, oczywiście tutaj są obrażenia fizyczne, gdyż będziemy grać pod jakieś gruchotacze czy coś tego typu, dlatego chcę zwiększyć obrażenia fizyczne. Tutaj jeżeli gracie normalnie pod misję, to rzućcie sobie energię. I tutaj tak, modyfikator obrażeń krytycznych, yy, obrażenia krytyczne dwa razy i szybkość ataku. Yy, I będziemy grać sobie po prostu taką łapą i tutaj jest akurat pod słoneczny kryształ, bo to jest łapa na misję, dlatego na misji bardziej opłacalny jest słoneczny kryształ. Oczywiście tu y, zmieniacie sobie wtedy na energię i będzie git. Do tej łapy sprawdzają się wszelakiego rodzaju młoty, czy też jakieś inne narzędzia, które właśnie tutaj y, wyglądają w następujący sposób, na przykład druzgotacz, y, jeżeli go sobie podbijecie, będzie działał bardzo fajnie z tym buildem, więc sobie po prostu testujcie i znajdźcie swój ulubiony schemat, którym będziecie grać razem z tym buildem. A my jesteśmy już na mapie i wykonamy sobie parę obozów przy pomocy tego buildu. Ok, więc lecimy z pierwszym obozem, najmniejszy obóz, więc najbardziej E, najłatwiej go będzie nam go pokonać. Oczywiście misja sto czterdzieści. I zobaczcie, jak to wszystko ładnie. H P mi praktycznie nie schodzi. Zobaczcie, jak to wygląda. Mobki sto czterdzieści po obozie. Bardzo szybki i łatwy sposób. Mamy tutaj od razu kolejny obóz, więc od razu go sobie odpalamy i zobaczcie, jak to będzie nas healowało potężnie. Tam jeszcze jakieś mobki idą dodatkowo, więc zobaczcie. Jeżeli jest blaster jakiś czy coś tego typu, to właśnie może być lekki problem. Ale w tym przypadku akurat nie jest to wielki problem, bo się healujemy dość szybko, tylko trzeba po prostu zabijać te moby. Teraz pójdziemy sobie do blastera.
Tutaj dodatkowo szybki healing przy pomocy właśnie naszego mocniejszego uderzenia. Ale też bardzo fajnie działa te oszołomienie mobów. Ok, i teraz o, lecimy tutaj. Zobaczcie, jak bardzo fajnie te moby zostają oszołomione przez czarnego rycerza. I dodatkowo tutaj, jeżeli tracimy H P, możemy użyć silniejszego ataku i automatycznie mamy już do fulla, e, zregenerowane, więc bardzo fajnie to działa. Jeżeli chcecie grać pod obozy czy coś takiego, bardzo polecam ten buildzik, bo bardzo łatwo zrobić wszelkiego rodzaju obozy. Zobaczcie, obóz sto czterdzieści bez żadnego problemu. Pokażę wam to na jeszcze jednym obozie, bo mamy tutaj bliziutko kolejny obóz, dlatego żebyście mogli lepiej zobaczyć, jak to działa, zaprezentuję wam na ostatnim trzecim obozie. Misja oczywiście, przypominam, sto czterdzieści, blastery wszelkiego rodzaju, tutaj już grubsze mobki, a my się cały czas po prostu healujemy, nie ma żadnego problemu z, z naszym H P. Przeładowanie kinetyczne idealnie tutaj działa, odrzucając mobki, stunując je. Widzicie, nad mobem jest takie jakby kręciołki ma, to właśnie daje na nasz czarny rycerz i dodatkowo przeładowanie kinetyczne, więc bardzo fajnie to działa. Oczywiście jakiś gigantyczny damage z łapy nie jest, ale no misja sto czterdzieści i tak nie mamy, y, na co narzekać. Tutaj jakiś duszek, żeby się zhealować, użyję. Akurat nie tego chciałem, a tego. Nie zdążyłem, niestety zginęliśmy, ale to od ducha. Okej, jesteśmy z powrotem. Czy ten obóz się skończy, czy się nie skończy? Gdzie te moby w ogóle są? A nie, jest druga fala po prostu, dobra, to lecimy. Zobaczcie, jeżeli macie naładowane, od razu używajcie. Macie super healing. Nie musicie nawet używać tego heala, którego macie w inventory. No i ostatni mobek chyba. No i ładnie mamy zrobiony ostatni obóz. Więc podsumowując, myślę, że bardzo fajny bohater. Jeżeli lubicie grać pod wszelakiego rodzaju młoty, czy też jakieś inne narzędzia, yy, też super działa właśnie pod obozy. Pod zwykłe misje też się sprawdzi, jeżeli właśnie gracie damage'owo, gracie właśnie pod, pod jakieś bronki czy coś. Myślę, bardzo fajny bohater, jeżeli chcecie go podbić, jeżeli lubicie grać właśnie pod te bronie, to myślę, że śmiało podbijajcie, zróbcie sobie builda i myślę, że bezproblemowo. Fajny dinozaur, właśnie porównując go do tego poprzedniego, e, dinozaura ninja, no to jest taki dość średni. Jeżeli chcecie zobaczyć, nie widzieliście poprzedniego odcinka, wbijcie sobie na kanał. Przypominam oczywiście o konkursie z początku odcinka. Dzięki za uwagę i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!